Cześć ludzie! Jak dobrze wiecie, zarówno fotografia, jak i film, poza sprzętem i tym wszystkim, co trzymamy w ręce, składa się przede wszystkim ze światła. Dzięki temu powstała, to jest jej źródło. Samo foto o tym świadczy. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać sprzęt, który dostałem od firmy Rotolight. Jest to sprzęt, który może bardzo poszerzyć Wasze horyzonty. Dzisiaj jest trochę tak, że dużo z nas zajmuje się zarówno fotografią, jak i filmowaniem, a dzięki temu sprzętowi dużo łatwiej będzie Wam wdrożyć się w świat oświetlenia. Mowa o ich LEDowych lampach Neo 2. Dostałem taki malutki zestaw. To jest zestaw, który zawiera dużo elementów. Mamy tutaj trzy lampy. Jedna stoi tu i mnie oświetla. Mamy zasilacze, mamy statywy. I to te fajne statywy. To są statywy takie same jak Manfrotto Nano, które uważam za jedne z najlepszych. Dużo akcesoriów. Mamy filtry. Wyciągnijmy też same światło. Zobaczcie. Zaraz. I te statywy, które są fajne dlatego, że ich nogi składają się w drugą stronę. Czyli zajmują o połowę mniej miejsca. Nie? Dopiero po rozłożeniu. Oczywiście ja dostałem zestaw z trzema lampami, co już jest takim pełnym, idealnym zestawem. Zdecydowanie lepiej na początku spróbować z jedną lampą, sprawdzić, jak ona będzie działała z waszym systemem i jak będzie się wam sprawdzała w pracy. Zobaczcie, jak ona jest zbudowana. Jest okrągła, co już jest mega dużym atutem tej firmy. Prawie wszystkie są kwadratowe. Po drugie, jest mała i kompaktowa. Jest świetnie zbudowana, ponieważ ma wejścia na śruby z trzech stron. Możecie je założyć na aparat. Była tam przejściówka. Macie przejściówkę na aparat, dzięki czemu można Elegancko ją tutaj wkręcić, a tą część założyć na sanki z aparatu. Mamy wejście na baterię. Mieści się tutaj 6 paluszków. Jest to o tyle dobre, że po pierwsze możecie używać spokojnie akumulatorów. Po drugie, jak wam się wyczerpią akumulatory, co mi się właśnie zdarzyło, to możecie skoczyć do kiosku po zwykłe paluszki i też to działa. Pamiętajcie, że to zabiera prawie połowę wielkości lampy, także naprawdę nieźle to tutaj upakowali. Poza tym mamy wejście na zasilanie zewnętrzne, zasilacz jest w zestawie, jest włącznik i port, tak zwany port PC. Dzięki czemu możecie wyzwalać błysk, ponieważ one błyskają. Możecie wyzwalać błysk tych lamp właściwie dowolnym nadajnikiem, a nawet kablem PC. Odpalmy to. Jednym przyciskiem pokazuje nam się napis Rotolight Neo 2 i już widzicie, ile światła to daje. Ile to jest procent? 33% światła zaledwie. A zobaczcie, ile tego jest, nie? Druga lampa stoi tam i to ona właśnie mnie oświetla. Co więcej, ona ma założony filtr, który macie w zestawie filtrów. Zaraz o nich. Wróćmy jednak do menu. Bardzo łatwo pokrętłem zmieniacie jego moc. Im szybciej, tym szybciej się zmienia. Dodatkowo możecie wcisnąć i kręcić, wtedy o 10 przeskakujecie, czyli jeszcze szybciej. Dodatkowo możecie zmienić temperaturę od 3150 aż po 6300. I tutaj tak samo, wciskając, robicie to szybciej. A tak robicie to wolno. Zobaczcie, jak teraz jest bardziej wyrównane to światło, nie? Możecie wejść w menu, wciskając oba te przyciski. I tutaj macie flash, ustawienia flasha. Jest do tego zestawu wyzwalacz firmy Elinchrom. Zaraz wam go pokażę. Możecie ustawić nawet moc tego wyświetlacza z tyłu. Możecie chcieć go wyłączyć na przykład, albo zrobić, żeby bardzo słabo świecił, albo mocno. Fade'y możecie sobie ustawić, czyli że nam będzie ściemniać.
Albo się będzie rozjaśniać. Możecie ustawić długość tego fade'a, czyli na przykład zróbmy go szybko, ale zrobimy up 12, czyli wolno się rozjaśnia. SFX, czyli efekty specjalne, to jest w ogóle super sprawa, nie? Kilkoma się pobawiłem i uważam, że one są naprawdę genialne. Macie stroboskop. Normalka. Dalej. A, oczywiście możecie moc lampy ustawić przy stroboskopie i możecie też sobie ustawić jego częstotliwość. Też super sprawa. Lightning. Błyskawice. Mega. To też możecie sobie ustawiać moc i częstotliwość, nie? Mogę zmniejszyć. Wtedy mniej błyska. Wyobraźcie sobie, jakie to daje możliwości? Fire. Kominek, nie? To w ogóle jest niesamowite. Możecie też częstotliwość i moc gdzieś tam z tyłu, nie? Bije. Telewizor. Imitacja, że oglądam telewizję. Genialne. Dobra, jest tych trybów tutaj kilka. Strzał na przykład, nie? Zepsuty neon w jakimś opuszczonym szpitalu, gdzie tam. Z neonem trzeba uważać, ponieważ niektóre, w zależności od matrycy, może powstać falowanie. To musicie po prostu ustawić odpowiednią częstotliwość, zbadać sobie wcześniej. Ja właśnie też w scenie, którą kręciłem, nie zauważyłem tego wcześniej, że tak jest. To można kontrolować. To udało mi się stworzyć zaraz po wyjęciu tych świateł z pudełka, jako test.
Like McDonald's Jalapeno cheese is part of a big chomping bite. As soon as the cap off, take the smaller bite, find the flavor was right at 100% cheese, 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 cheese. Release that last bit of bite and say, I love this plant-based bread. That's the way it is for me. The core of cheese from Montgomery McDonald's. When there's no is rhythm.
Tą scenę nagrałem chwilę później, żeby podkreślić, jak wiele można dzięki tym światłom osiągnąć.
Jak? Baliście się? O jakości tego światła świadczy również bardzo dobry wynik CRI, który wynosi ponad 95, co jest świetnym wynikiem. To ważne dla zdjęć i dla filmów. Chodzi o równomierne oświetlenie i powtarzalność. R15 świadczy o kolorze skóry, który w tym przypadku wynosi 99, co jest bardzo ważne. CRI ukrywa niektóre pośledzenia LEDów. Dokładniejszym wynikiem jest TLCI, które tutaj też wynosi 91. To dlatego oświetleniowcy filmów takich jak Batman czy Tomb Raider zdecydowali się właśnie na to oświetlenie. Jeszcze zobaczmy te filtry. To jest jednego filtra użyłem tutaj, żeby trochę chociaż zmiękczyło moją pomarszczoną twarz. Dodatkowo jeszcze mógłbym użyć filtra, który Cosmetic Peach to się nazywa, żebym miał ładniejszy odcień skóry. Proszę Państwa, zobaczcie. White Diffusion i Half White Diffusion. Do tego mamy Cosmetic Peach, czyli że barwa skóry będzie taka atrakcyjniejsza. I do tego jeszcze mamy Magenta minus Green, czyli ściągamy sobie po prostu zieleni, jak mamy zbyt zieloną scenę. Jak to się zakłada na to cudo? Bierzemy taki Cosmetic Peach. Zakładamy tylko tutaj, już jest elegancko wycięty. I pyk, zakręcamy. I już jestem pod wpływem Cosmetic Peach. Weźmy jeszcze. No i teraz jestem dużo atrakcyjniej oświetlony. Właśnie o to chodzi. Także jak widzicie, jest to łatwe. To jest taki zestaw startowy tych filtrów. Możecie kupić od Rotolighta ich dużo więcej. Szczególnie one się przydają na przykład właśnie w tych niektórych efektach filmowych, jak na przykład telewizor czy ogień. Tam są podane jeszcze te, których najlepiej używać w instrukcji. W zestawie znajdziecie również świetny uchwyt statywowy, który jest od razu z przejściówką, który działa bardzo dobrze.
Oraz uchwyt, dzięki któremu podłączycie Rotolighta Neo 2 bezpośrednio do ciepłej stopki w aparacie. Możemy sobie do naszego filmowego zestawu założyć tak. Tu górę ściskamy, dół ściskamy. Pyk. I już możemy filmować. Jest to nasz piękny zestaw do filmowania. Nie jest taki drażniący, jest bardzo delikatny. Trochę żałuję, że się nie da go ustawić słabiej, ale to wystarcza. Mamy już piękny zestaw, jak filmujemy jakieś tam śluby czy coś, to takie światło zawsze się przydaje, nie? Zdarzyło mi się również używać tej lampy na aparacie, czego normalnie nie używam, ponieważ jesteśmy nauczeni, że taka konfiguracja jest po prostu zła. Natomiast z tą lampą wychodzi to naprawdę świetnie. Można ją podłączyć do aparatu kablem typu PC i mamy świetne światło typu beauty. Nie bójmy się odchodzić od stereotypów. Firma Elinchrom wypuściła Skyport, który działa razem z tymi lampami i działa całkiem nieźle. Po uruchomieniu on sam zaczyna skanowanie i po chwili znajduje naszą lampę. Nic nie robię, nic nie robię, zobaczcie. Tylko kręcę tu, nie? Możecie zmieniać temperaturę. Widać po tej. Na uwagę zasługuje również fakt, że nadajnik przesyła sygnał do 200 metrów, co sprawdziłem. Mocniejszą, lepszą i bardziej pożądaną funkcją jest możliwość błysku. I powiem szczerze, mrugają całkiem nieźle. Nie porównywujcie ich nigdy do lamp studyjnych czy lamp reporterskich, bo to są tylko diody LED zasilane bateryjnie. Można wykorzystać je w bardzo kreatywny sposób i one też, to jest świetne światło modelujące. Do nich można dokupić sobie zestaw modyfikatorów. W jednym z poprzednich filmów używałem tego światła też i ono było bardziej miękkie tylko dlatego, że po prostu włożyłem to światło w softbox. To światło daje nam taką możliwość. To nie jest tutaj żadnym problemem. Macie normalną stopkę i możecie włożyć go w softboxy, których używacie do reporterów na przykład. Możecie też, mając większy zestaw, spróbować stworzyć jakiś nastrój. Oczywiście, że możecie pokusić się o ich filtry barwne, które wygodnie wchodzą nam w te kółka i są na pewno lepszej jakości. Ale ja, że jestem chytry, To spróbuję na takich zwykłych. I nasze studio YouTube'owe na przykład nabrało już zupełnie innych barw. Już się zrobiło ciekawiej tam z tyłu. A wszystko możemy zarządzać dalej z tego urządzenia. Ale spróbujmy zrobić taką małą sesję używając tych lamp. Jednym z pierwszych atutów, jakie zauważam podczas pracy z tymi lampami, jest to, jak łatwo jest je rozłożyć i zacząć pracować. Po prostu wystarczy, że wkręcicie je na statyw i jesteście gotowi do pracy. Drugim bardzo ważnym elementem jest fakt, że ich rozmiar pozwala na umieszczanie ich w tle i w bardzo łatwy sposób usuwanie ich później w postprodukcji. Dzięki temu, że to LEDy nie muszą ładować kondensatorów i można strzelać zdjęcia seriami bez czekania. W tej chwili użyjemy tej lampy jako źródła światła, które oświetli twarz. Światło będzie wychodziło bezpośrednio z rąk naszej pięknej modelki. Lampę dałem Karolinie w ręce tylko po to, żebyście mogli zobaczyć fizykę światła, które pada na twarz. Zauważyłem, że światło modelujące jest bardzo miękkie, co właściwie prawie nie zdarza się przy LEDach, oraz równomierność oświetlenia LEDowego jest idealna do portretów i do beauty. A regulacja temperatury barwowej to ewenement, jeśli chodzi o lampę błyskową. A tu można robić to z nadajnika. Nie można również zapomnieć, że lampy te z tym nadajnikiem działają w trybie High Speed Sync, co może dać jeszcze większe możliwości, jeśli chodzi o świecenie w jaśniejszych warunkach.
Tak jak widzicie, w takim klimacie to światło nadaje się idealnie. Ono nie jest dobre do jasnego słońca, nie prześwietlicie tym słońca, ale do takiej aury, jaka jest tutaj, nadaje się idealnie, ponieważ cały czas świeci ciągłym światłem, więc widzicie to, co dostajecie na zdjęciu, plus możecie ustawiać temperaturę barwną i moc bezpośrednio z nadajnika. Super sprawa. Idziemy. Zmieniliśmy trochę warunki i w takim miejscu jak to lampy Rotolight spełniają się idealnie, ponieważ możecie stworzyć cały klimat sceny dzięki ich światłu. Zarówno tło, jak i sama modelka oświetlone są moim zestawem trzech lamp i naprawdę nie potrzeba nic więcej do tego, żeby stworzyć dobre zdjęcia. Z takim sprzętem właściwie ogranicza Was tylko Wasza wyobraźnia. Zwróćcie również uwagę na catchlighty, czyli okrągłe światełka, które zostają w źrenicy fotografowanej osoby. Także jak widać, przy pomocy tych lamp możecie oświetlić sobie studio, możecie używać go na planie filmowym, możecie używać go na planie fotograficznym, możecie używać go i uważam, że jest świetne do tego, żeby fotografować na przykład noworodki, ponieważ to światło nie musi błyskać. Ja też podczas tej sesji nie zawsze błyskałem, ponieważ pstrykaliśmy na dwa aparaty. Niektóre zdjęcia robiła Ania, niektóre zdjęcia robiłem ja. I ja robiłem zdjęcia R-ką, nie podłączoną w ogóle niczym, więc wykorzystywałem tylko to światło modelujące, które było z lamp, a Ania z kolei używała piątki i błyskała. Albo odwrotnie, nieważne. Efekty można uzyskać całkiem fajne. Nie prześwietlicie tym słońca, te lampy są do tego za słabe. Ale jeśli już jest troszkę bardziej mroczno, a już w nocy to w ogóle uważam, że te lampy są świetne. Będę ich używał na pewno, bo wrzucenie takiej małej lampki do plecaka fotograficznego jest żadnym problemem, a naprawdę nieraz mi się przyda. Baterie wytrzymały mi na jakieś, w zależności od tego, co robicie, do zwykłego świecenia Myślę, że z 3 godziny spokojnie wystarczą. Do błyskania wystarczyły mi na całą sesję, na połowę tej sesji mi wystarczyły. Także do błyskania jest potrzebne trochę więcej mocy. Ale pamiętajcie, zawsze możecie je podpiąć do prądu. Wiadomo, że na dworze nimi za dużo błyskać nie będziecie dopiero po zachodzie słońca, a w pomieszczeniach zawsze tam jest gdzieś to gniazdko. Kable są długie i wygodne i cienkie, więc nie są jakieś za bardzo wkurzające. Polecam pojedynczy zestaw, dostajecie go z fajną torbą, która mieści 6 dodatkowych baterii. Na pewno co najmniej jedna u mnie zostanie, a myślę nawet nad trzema takimi, dzięki czemu mogę jednym urządzeniem włączać je, wyłączać i ustawiać temperaturę barwną. Genialna sprawa. Dajcie znać, co uważacie o takim właśnie świetle. Na razie to wszystko. Subskrybujcie, żeby oglądać jeszcze więcej materiałów o jeszcze nowszych urządzeniach, które już są w drodze i się produkują. I większość filmów była oświetlana właśnie tymi lampkami, ponieważ jest to dla mnie bardzo wygodne. Mam ograniczone miejsce, a one pozwalają mi zmieścić się wszędzie. Dzięki, trzymajcie się, cześć.